Maj, czerwiec to jest czas pierwszych komunii świętych. Zapytaliśmy mieszkańców Porudomina, czy poprzez duże bale i drogie prezenty nie traci się sens tego święta.
Dzisiaj to jest bardziej święto, patrząc na to wszystko, to bardziej dla tych dorosłych, dla rodziców, to dla nich większe jest święto, nie? Bo ze względu na to, jak urządzają różne przyjęcia i bale.
No robię, no teraz może...
Po tradycji już tak idzie.
Córka robiła, ja już nie wiem jak tam, tylko wiem, że była niezadowolona. Że bardzo dużo zerwali pieniążków.
Nikt nie robi, nie wiem, moje dzieci tego nie robią, z żadnych wystawnych balów. O takie prosto obiad i, i wszystko.
No ale wiecie, mnie, mnie zdaje się, że to dobrze. Tak, jak wesoło.
Mnie zdaje się, że to też jakoś rodzina musi być, wszystko w tym.
Rodzice przyjeżdżają, no babcie, dziaduni, to, to bardzo przyjemnie.
I każdy człowiek jak ma sam sobie, tak i robi.
Już przygotowane do tej komunii i muszą oni robić, no jak, doprowadzić dzieci.
Wiara pozostała ta sama, tylko że ceny na wszystkie <laughs> zmieniły się.
To oczywiście jest dobrze, dobrze, że tak świętkują, komu stać na takie większe bale. E, oczywiście e, sprawa taka porównalna do tym, którzy nie bardzo finansowo może pozwalają sobie i oni takie mają różnicę skromności w tych baliach, prawda? To może troszeczkę tak ich uściśnie, tak?
Na pewno, że jest przesadzenie, jakby konkurencja między, między sąsiadami, między rodzinami, między znajomymi. Każdy chce pokazać się jak z lepszej strony.
Wiesz, dzieci jednakowe trzeba ubierać w jednakowe sukienki, a to jeden patrzy na drugiego, jeden biedniej, drugi bogaciej ubrany. Jedne i muszą być sukienki.
No, w nasze czasy, kiedy ja do pierwszej komunii i musiałam uczyć się i chować się jeszcze od tego wszystkiego, co nas uczył do pierwszej komunii, to tego nie było. Dziękowali Panu Bogu, że to naprawdę dał nam doczekać pierwszej komunii i naprawdę, że Pan Jezus jest i z nami zawsze i wszędzie, to ja bym mówiłam, że dużego nie trzeba.
Było w tamte czasy to zwykle z mamą, z siostrą poszliśmy do, w budni dzień do kościoła, spowiedź, komunia.
Dwie córki i oni szli do pierwszej komunii, to no my w domu troszkę posiedzieli, no nie, nie w jakich tam kafe już tam, czy tam gdziekolwiek.
Tak, biała sukieneczka, u kogo dziewczynków wianeczek, a u mnie welonek taki był, welon. Bardzo ładnie, pięknie było, było w tamte czasy.
Ale w sumie to dobrze, że ludzie, którzy potrafią zrobić ten bal, to dla siebie, dla rodziny, to jest też dobrze, nie?
No dla dzieci jakoś to święto może być dla dzieci.
No tylko nie dla rodziny, <laughs> nie dla dorosłych gości.
Właśnie czasami jest tak, że ludzie w ogóle zapina, zapominają o tym, czym jest tak naprawdę ta pierwsza komunia, czyli jest to przyjęcie pierwsze przez dziecka, pierwszy raz przyjmuje e, ciało Pana Jezusa. A rodzice niektórzy naprawdę e, przesłaniają to wszystkim tym przepychem, e, wybierają, jeżeli dla dziewczynki, to jaką najładniejszą sukienkę wybrać, e, bal, żeby był na wiele osób. Czyli te wszystkie sprawy organizacyjne czasami naprawdę przesłaniają cały ten w ogóle sens.
Najważniejsze, że to jest ta komunia w kościele, to święto i że dziecko, żeby to odbierało we właściwy sposób.